Jasiu G. Dzisiaj pokażę Wam moje wszystkie karty, które mam z FIFA. 18, przepraszam, 19, 20. Rozpoczynamy. Pierwsze mamy kartę z FIFA 20. Marco Reus z Borussii. Dalej. FIFA 20. Gareth Bale. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować. A jeszcze dzisiaj będzie kanał Jasiu G. Klocki Plus. Plus. Dalej mamy Phil Lewis, Atletico, FIFA 19. Proszę. Następny Luka Modric, FIFA 20. Piszcie, jak tam sprawa, bo u mnie dobrze. Cały czas te filmiki nagrywam. Dobra. Dalej mamy zawodnika Schalke, Nastasić. Schalke, FIFA 20. Proszę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę pod tym filmem. No i jak chcecie magnes, to napisać chcę magnes. I wtedy taki magnes zostanie przysłany do Was. Dalej Rui Patricio. O, Rui. No i tak. Chciałem powiedzieć, że do każdego zamówienia, słuchajcie, mamy takie kozackie, kozackie karty. Mamy również kozaka, bo mamy również moją figurkę. Mamy również magnesy, plecaki, koszulki. A więc wpadajcie na sklep internetowy lub piszcie, będą Wam przesyłane dalej. Di Lorenzo, Neapoli, FIFA 20.
Tutaj zawodnik również Neapoli, tylko z FIFA 19. Nie przeczytam. Calejun. Dalej FIFA 20. Roberto Firmino. Nie będę wam mówił, z jakiej FIFA, pewnie poznacie. Firmino. Dalej Manuel Neuer. Proszę. Pamiętajcie, żeby wejść na drugi kanał Jasiu G. Klocki Plus, bo tam niedługo będzie filmik miks z klockami, z moim mocem. Dalej mamy Lionel Messi, FC Barcelona. Następnie Lorenzo Insigne, Neapoli. Proszę. Już tutaj się sypie tych Neapoliczyków. Dalej mamy Allan, również Neapoli. Piszcie komentarze, bo naprawdę cieszy mnie łapka w górę, subskrypcja kanału, komentarz. No i dalej. Arjen Robben, Bayern. Już niedługo będę się zabierał do nagrywania moca mojego z Lego na Jasiu G Plus na drugim kanale. A ja na razie jestem na kanale pierwszym. No i tak. Teraz następnym mamy jakiś brazylijski klub. Nie przeczytam nazwy, ale Nerigue z jakiegoś brazylijskiego klubu. Nie przeczytam. Niestety. Dalej Kevin Patrice Boateng, FC Barcelona. Dalej Rafael Sterling, Manchester City. Następnie Pepe P FC Porto, Embolo, Schalke, Neymar, Paris Saint-Germain. Sané, Schalke. Draxler, Paris Saint-Germain. Diego Costa, Atletico Madryt. Naldo, Schalke. Ta karta trochę poniszczona, ale należy do kart. Filipe Luis, Atletico, tylko że z innej FIFA tutaj można porównać pierwszego zawodnika chyba na dwóch kartach FIFA 19. Proszę. Taka jest bazówka Filipe Luisa. Taka karta specjalna była Filipe Luisa. Dalej mamy Aleksandro Juve, Juventus Turyn, Burki, Borussia Dortmund, Marcel, Olympique Lyon. Tak wygląda cała kolekcja kart z FIFA. Pamiętajcie, wchodźcie na sklepik jasiug.com, a właściwie to piszcie, bo takie kozackie moje figurki, takie kozackie, oprócz tego magnesy, karty. Znajdziecie tam wszystko. Tutaj jest ten most, który będę Wam prezentował. Do zobaczenia, pa pa, cześć!
Pamiętajcie o subskrypcji. No i pamiętajcie, tutaj jeszcze dzisiaj będę nagrywał tego moca. Pamiętajcie, że jak napiszecie, mamy takie kozackie moje figurki. Również są karty. Również mamy koszulki i inne rzeczy. Do zobaczenia, papa i cześć.